Dzień dobry, Bogusz Kasowski, program Co jest grane, czyli prognozy na przyszły tydzień w piątek 10 grudnia i w dzisiejszym programie przygotowałem cztery instrumenty, o których chciałbym powiedzieć. One będą oczywiście w troszkę innej formie omawiane niż były dotychczas, ale wiadomo, każdy z nas ma inny styl handlu, inne podejście do rynku, więc tutaj nie powinno się to dziwić. Zaczniemy od niemieckiego indeksu DAX, który jest w dość ciekawym miejscu, ponieważ jest tak naprawdę pośrodku tutaj korekty, która wynika tutaj z ostatnich tutaj ruchów indeksu od szczytów. To mieliśmy głęboką korektę do poniżej 15 tysięcy punktów. W tej chwili jesteśmy na 15 600. Mamy lokalny szczyt, jak widzimy tutaj na wykresie 4-godzinowym. Lokalny szczyt jest na poziomie 15 800, to jest tutaj lokalny szczyt z tego tygodnia. Oczywiście all time high, czyli ponad 16 290 punktów z wcześniejszego, z ubiegłego tygodnia. Więc mamy tutaj ten rynek, który gdzieś nam pozwala ocenić te ruchy. I ponieważ ja bardzo często korzystam z Fibonacciego, który bardzo dobrze się sprawdza na wielu rynkach, tutaj zarówno rynkach indeksowych, jak i surowcowych, tak teraz też narzucę tutaj te poziomy Fibonacciego i widzimy, że jesteśmy dokładnie w połowie, na 50% w tej chwili świeczki 4-godzinowe nam się składają na ten rynek. I ponieważ, co bym chciał powiedzieć, mamy w przyszłym tygodniu, tak, poniedziałek 13, wtorek jest 14 grudnia i ponieważ, jak pewnie część osób wie, prowadzę statystyki intradayowe dla bardzo wielu instrumentów. W tej chwili jest to lista 31 instrumentów, 15 instrumentów publikuję codziennie na swoich social mediach blogowych, na Twitterze i Facebooku, więc te statystyki są dostępne w dość szerokim stopniu i właśnie o statystyce, która jest spadkowa dla indeksu DAX na wtorek, sprawiła, że wybrałem ten rynek, ponieważ bardzo wiele osób oczekuje powrotu do szczytów. Ten ruch zresztą tutaj z 7 grudnia nam sugerował bardzo gwałtowne podejście, no ale jednak nie był na tyle gwałtowny, żeby zanegować totalnie te spadki z końcówki listopada. Dlatego myślę, że warto zwrócić uwagę na statystykę, która w grudniu ma bardzo wysoką sprawdzalność, ponieważ grudzień jest dość specyficznym miesiącem, pomimo że mamy do czynienia bardzo często z tak zwanym rajdem Świętego Mikołaja, to jednak w tej chwili sytuacja globalna doprowadza do tego, że nasza sytuacja rynkowa jest odmienna od tego, co zazwyczaj się dzieje. I oczywiście w statystykach miesięcznych dla indeksów amerykańskich naprawdę widać ten rajd Świętego Mikołaja. Natomiast już w przypadku europejskich indeksów już jest nieco gorzej. Stąd ta statystyka intradayowa, mimo że wydaje się być, że spadkowa, jest tutaj mało prawdopodobna, że mamy tutaj po prostu piękne zejście. Oczywiście korektę od szczytów. No, korektę jakby na to nie patrząc głęboką, bo 1500 punktów, czyli to jest 7-8%, to jest dość głębokie jak na krótkoterminową korektę w mocno wzrostowym rynku tuż przed rajdem Świętego Mikołaja formalnym. Takie jakby przygotowanie się, zbieranie pozycji na niższych cenach, żeby właśnie ten rajd wykonać. To tutaj mamy to odbicie. To odbicie jest tutaj o te 800-900 punktów jak najbardziej widoczne i w tej chwili wygląda to jak korekta. Natomiast osobiście uważam, że może się ta korekta pogłębić. Oczywiście dzisiejszy dzień też musimy popatrzeć na dane makroekonomiczne, o czym będę mówił za chwilę przy kolejnym instrumencie. Natomiast dla nas w tej chwili jako indeks DAX-owy to myślę, że można jak najbardziej popatrzeć, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje i na tym wykresie właśnie sugestia jest taka, żebyśmy zeszli. Zejście nie jest statystycznie jakoś bardzo silne, ponieważ średni zasięg jest w okolicach 0,7%, więc tutaj to nie jest jakieś bardzo głębokie zejście shortowe, więc tutaj będzie to korekta. Tak więc spodziewam się, że w poniedziałek rynek nam wzrośnie. Jeżeli chodzi o indeks niemieckiego DAX-a, myślę, że może nawet zaatakować 16 tysięcy, by wtorek w godzinach sesji niemieckiej, czyli po 9 rano, rozpocząć zejście właśnie od tych poziomów z okolic 15 950, 16 tysięcy, do których powinni dojść i dzisiaj po południu na fali pozytywnych danych, jeżeli chodzi o inflację w Stanach Zjednoczonych, które mamy to dane o 14:30, jak i w poniedziałek na zasadzie po prostu fajnego otwarcia podejścia na 16 tysięcy, jeszcze właśnie takiego pozytywnego w europejskiej sesji, jakaś konsolidacja w sesji amerykańskiej i wtorek rozpocząć właśnie spadkowo. Więc jeżeli chodzi o indeks DAX, to właśnie w ten sposób bym widział. Oczywiście no 1% to jest w tym momencie z okolic 16 160 punktów, ale to jest średni zasięg wszystkich tych spadkowych 73% z ostatnich dwudziestu kilku lat. Tam zdaje się na DAXie jest to statystyka na 26 lat, jeśli dobrze pamiętam. I to jest średnia z tych spadkowych. Ponad 70% przez 26 lat. Ten dzień handlowy wtorkowy był spadkowy, więc tutaj naprawdę to jest silny sygnał, zwłaszcza że jest potwierdzony przez ostatnie 10 lat, kiedy ten dzień handlowy, który nam wypada we wtorek, 14 grudnia, jest spadkowy w 90%, czyli w 9 na 10 przypadków. Oczywiście to nie jest wyrocznia, to nie jest... Odradzam jakiekolwiek zachowanie zero-jedynkowe, natomiast tak jak mówię, ja osobiście spodziewam się w tym momencie właśnie dojścia do dojścia do 11 tutaj, do 16 tysięcy, by następnie zeskoczyć z tą ceną z 16 tysięcy czy na 15 800, czy na 15 500, zależy od którego momentu w okolicach 16 tysięcy. Im bliżej będziemy 16 tysięcy, tym szansa na korektę od tej okrągłej liczby jest większa, ponieważ przy 16 tysiącach będzie stała masa zleceń realizujących zyski, jak i stop lossów dla shortów. Więc te wartości 16 tysięcy, troszkę ponad 10, 20, 30, 50 punktów, byłyby naprawdę świetnym punktem, by zacząć spadek cen na indeksie niemieckim DAX we wtorek, właśnie na podstawie statystyki. Przechodząc na kolejne instrumenty, przygotowałem też na dzisiaj sytuację na właśnie euro-dolarze, gdzie też wykres 4-godzinny, jak tutaj sobie odrobinkę go cofniemy, ponieważ chodzi o pokazanie tego osłabienia, jakie mamy od bardzo dawna, bo mamy je tutaj od... Ja sobie przesunę tą, żeby tutaj zobaczyć. Tak, zobaczcie, że tak naprawdę w trendzie spadkowym euro-dolar jest od maja. Tutaj oczywiście to jest podkłosie euro-dolar, kiedy euro się umacnia, kiedy, przepraszam, dolar się umacnia, tak euro spada. Jest to pokłosie polityki Fedu, który zapowiadał ograniczenie skupowania, zapowiadał podwyżki stóp procentowych. Dane makroekonomiczne oczywiście sugerują, że powinniśmy mieć właśnie do czynienia z taką sytuacją. No i oczywiście w tym momencie, ponieważ patrzymy na interwał 4-godzinowy, patrzymy na rozgrywki na początek przyszłego tygodnia, na przyszły tydzień, to myślę, że tutaj powinniśmy właśnie sobie zwrócić uwagę na ostatni szczyt, taki mocniejszy, czyli tutaj to wybicie, tutaj ta korekta najwyższa, która nam wypada jeszcze w październiku i pociągniemy sobie tutaj oczywiście do tego dołka, który tutaj mamy na koniec listopada jako punkty zaczepienia, zresztą no, zgodnie z Fibonacci, bo oczywiście moglibyśmy pociągnąć bardzo daleki zasięg sięgający do maja, bo tak formalnie powinno być, ale kiedy rozgrywamy w terminach niższych niż, bo to by była już wtedy projekcja na około 4, 5, 6 tygodni przy tak dalekim Fibonacci, przy tak dużej różnicy. Kiedy rozgrywamy to czy intradayowo, czy na kilka dni, typu poniedziałek, środa, bo środa będzie kluczowym dniem dla rynku w przyszłym tygodniu, to warto zwrócić uwagę właśnie, żeby popatrzeć sobie nie tylko oczywiście na interwał D1, bo on byłby świetny do wyciągania tych danych i to Fibonacci pociągnięte od właśnie tego maja, tego ostatniego szczytu, kiedy zaczęliśmy to zejście, to w tej chwili Warto odnotować, że po prostu bierzemy ostatni lokalny szczyt, który jest wyrazisty, tak, bo tutaj wiadomo, tych szczytów najróżniejszych jest sporo, natomiast ten tutaj się mocno wyróżniał jak najbardziej swoim kształtem, bo zobaczcie, że no mieliśmy to zejście, tutaj mieliśmy podwójny szczyt, tak, lipiec, sierpień, mieliśmy zejście, korektę tego zejścia, takie typowe 5 fal, myślę, że tutaj by szło narysować. No i w tym momencie widać, że to jest dość istotny punkt, żeby już go wykorzystać do naszych rysunków na wykresie. To może tutaj przesunę, o, będzie nam widoczniej. Tak. Chcę ten wykres powiększyć, żebyście mieli jak najlepszy obraz. I tutaj, jeżeli byśmy mieli dojść do sytuacji, w której ten rynek nam dzisiejszy odczyt CPI będzie nam nadawał ton, ponieważ odczyt inflacyjny będzie mocno brany pod uwagę przez Fed, mimo że Fed bazuje zazwyczaj na gospodarce w postaci zatrudnienia w systemach w gospodarce amerykańskiej, to inflację w ostatnim czasie, która jest bardzo wysoka w Stanach Zjednoczonych, też bierze pod uwagę. W efekcie dzisiejszy odczyt inflacyjny będzie sytuacją, w której będzie nadawał ton, ponieważ będzie już przygotowywał plotki pod kupowanie decyzji Fedu ze środy. W środę o godzinie 20 mamy decyzję Fedu dotyczącą stóp procentowych i wielkości programu skupu. Stąd myślę, że bardzo istotnym elementem jest obserwacja właśnie dzisiejszego odczytu inflacyjnego. Osobiście nie otwierałbym pozycji w piątek, żeby je przetrzymać do przyszłego tygodnia, dlatego i taki system zalecam, więc będzie sporo czasu, żeby przez weekend poczytać opracowania, co taka inflacja, co ten odczyt inflacyjny dzisiaj, jaki jest, jaki się pojawi o 14:30, da nam za efekt rynkowy, jakie będą prognozy wobec tej inflacji dla rynków, dla decyzji Fedu i wtedy pozycjonować się już w przyszłym tygodniu od poniedziałku, od godzin porannych. Już myślę, że jeszcze wciąż będzie można się dołączyć do tych plotek, które później oczywiście przerodzą się w sprzedawanie faktów, kiedy pojawi się decyzja Fedu zgodna z tymi prognozami piątkowymi. Tutaj oczywiście bardzo łatwe mamy wyznaczone poziomy. Mamy ten dołek z 24 listopada na poziomie 1,118. Mamy tutaj bardzo psychologiczne 1,13 i ostatnie szczyty też jeszcze z listopada 1,138. Ten 1,18 jako osłabienie dalsze, czyli umocnienie dolara, że jednak będą tą gospodarkę Fed swoimi decyzjami będzie wspierał, czyli tutaj oczywiście mowa przede wszystkim o podniesieniu stóp procentowych, ale także na osłabienie dolara, kiedy by się okazało, że nie ruszą stóp procentowych, nie ruszą programu skupu ze względu na osłabiającą się gospodarkę, czy też sytuację, jaka jest. Odczyt inflacyjny, jeżeli byłby niższy od prognozowanego, może właśnie wywołać takie prognozy, że będziemy mieli bardziej gołębi ton Fedu, no a wtedy to będzie oczywiście osłabienie dolara, więc tutaj euro będzie miało naprawdę szansę na fajny ruch w stronę 1,138 czy też nawet 1,140. I to jest coś, z czego ja bym oczekiwał od tego rynku na przyszły tydzień. Coś, czego ja będę poszukiwał już być może nawet dzisiaj przy samym odczycie inflacyjnym, ale to już jest strategia bardzo wymagająca, bardzo trudna do rozgrywania, więc nie polecam w większości. Ale myślę, że na przyszły tydzień jakaś pozycja właśnie średnioterminowa na poniedziałek, wtorek, bo jednak środa będzie tym game changerem dla wszystkich rynków, ponieważ ciężko oceniać rynki w oderwaniu od gospodarki amerykańskiej, gospodarki numer 1 na świecie. Dlatego decyzja Fedu jest bardzo istotna i ona będzie game changerem. Jakiekolwiek prognozy robione dzisiaj, w poniedziałek, we wtorek, na po środzie są tak naprawdę niewiele warte, ponieważ jest ryzyko, że Fed to wszystko zmieni. Stąd ten dzisiejszy nasz program, co jest grane, omawiamy przede wszystkim scenariusze do środy włącznie. Trzymanie dłużej pozycji, zwłaszcza niezabezpieczonej, czy też ze stop lossem tradycyjnym zamiast ze stop lossem na break-even, będzie po środzie, czy też po godzinie 20 w środę bardzo ryzykowne, ponieważ rynki no już prawdopodobnie od tej godziny 18, 19 w środę zaczną chodzić w sposób chaotyczny. Tak jak zawsze to się dzieje przed publikacjami danych. Tak więc w tym kontekście euro-dolar, myślę, że bardziej ma euro szansę na umocnienie się, ponieważ ta sytuacja gospodarcza może być inflacyjna, może być w Stanach Zjednoczonych na tyle pozytywna, przy jednocześnie oczywiście ostatnich odczytach stopy bezrobocia, że jednak Fed nie zdecyduje się na gołębi ton, że zdecyduje się Fed właśnie na bardziej gołębi ton, umacniając euro, osłabiając właśnie dolara. Przechodząc na kolejny instrument, mamy tutaj sytuację na złocie i na złocie chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ dość mocno się specjalizuję w surowcach, na złocie chciałbym zwrócić uwagę, że znajdujemy się tak naprawdę w bardzo specyficznym miejscu. To miejsce pokazuje, jak bardzo ten rynek oczekuje na jakieś decyzje. Tutaj oczywiście już zaczyna się wycena od wczoraj, wycena tej inflacji, tej publikacji inflacyjnej dzisiejszej, ponieważ, tak jak mówię, ona będzie też nadawać ton decyzji Fedu w przyszłym tygodniu.
Natomiast zwróćcie uwagę, że tak naprawdę od końca listopada jesteśmy w przedziale 1790 a 1765. 25-dolarowy przedział, w którym 95% ruchów na złocie się znajduje w tym miesiącu. A mamy przecież 10 grudnia, mamy już 10 dni miesiąca, czyli w okolicach 6, 7 czy nawet 8 dni handlowych za nami. I w tej sytuacji ten rynek widać, że po prostu oczekuje tak wąski zakres 25 dolarów, gdzie rynek oczywiście, jak widzimy, potrafi w 4 godziny nam zlecieć z 1843 na 1000, no, przepraszam, tutaj, z 1842 na 1818, czyli o 20 dolarów w ciągu 4 godzin, no to utrzymywanie się w tym przedziale 25-dolarowym, on jest fajny do intradayowych rozgrywek, bo konsolidacja jest tak naprawdę najprostsza do rozgrywania od bandy do bandy. Natomiast widać, że jest to bardzo wąski zakres. Mamy tutaj świeczki, które są naprawdę wyjątkowo duże. 824 do 1851. Świeczka z 10 listopada, 26, prawie 27 dolarów w jednej świeczce 4-godzinnej, a tutaj 25 dolarów przez kilka dni zasięgu, w którym tkwi ten instrument. Stąd złoto będzie też bardzo mocno reagować. Prawdopodobnie już pierwsze reakcje mocniejsze na złocie, wyjście z tej konsolidacji ma szansę, jeżeli byłoby to wyjście dołem, czyli na umocnienie się dolara, ma szansę już dzisiaj po 14:30 przy odczycie inflacyjnym, albo w przyszłym tygodniu, jeżeli tutaj nie będzie na umocnienie się dolara, to dzisiaj powinniśmy mieć podbitkę w górę w okolice górnego ograniczenia tej konsolidacji, czyli w okolice 1790, choć niekoniecznie o całe 20 dolarów w jednej czy w dwóch świeczkach 4-godzinowych. I w poniedziałek, jeżeli byśmy mieli dalej kontynuację analitycznych prognoz na osłabienie dolara, na bardziej gołębi ton Fedu, to złoto powinno nam rosnąć, bo jednak wysoka inflacja będzie oznaczała, że Fed ma większe naciski, żeby jednak podnieść stopy procentowe i ograniczyć dodruk. W tym momencie złoto będzie tracić, mimo że wysoka inflacja powinna nam formalnie wspierać złoto, to jednak to dolar gra pierwsze skrzypce, przynajmniej w aktualnej sytuacji makroekonomicznej globalnie. Nie złoto, a właśnie dolar, ponieważ gdyby to złoto było bardziej grało te pierwsze skrzypce, to powinniśmy być za złotem powyżej 2000 dolarów tak naprawdę od pół roku. Nie jesteśmy. Co pokazuje dobitnie, że to jednak dolar ma większe znaczenie dla rynków niż złoto, niż rynek złota. Stąd myślę, że ze spokojem należy brać pod uwagę potencjał wzrostowy tylko w sytuacji osłabienia dolara, a nie wysokiej inflacji. Trochę się to wydaje oksymoron, jeżeli chodzi o rynek złota, bo zazwyczaj właśnie wysoka inflacja nam powoduje wzrosty na złocie. No ale jednak niestety rynki się zmieniają i musimy być na to przygotowani. Ostatni instrument, jaki chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to akcje Apple. Jedne z najbardziej rozgrywalnych akcji giełdowych na świecie. Jedne z najpopularniejszych zresztą Apple jest częścią tak zwanego FANGa, czyli tych właśnie najpopularniejszych akcji, wśród których jest Facebook, obecnie Metaverse, czy też Meta Platforms, taka jest pełna nazwa, Apple, Amazon, Netflix, Google, czyli Alphabet. Do tego dopisuje się Tesla bardzo często, jako też taki istotny. Natomiast ja w tej chwili Wam, słuchajcie, zresztą myślę, że możemy zrzucić się na interwał tygodniowy i zobaczcie, jaka jest sytuacja na Apple. Na Apple mamy sytuację, że tak naprawdę od dołka w październiku tego roku mamy bardzo silny ruch wzrostowy, a tak naprawdę w trendzie wzrostowym jesteśmy od dołka pandemicznego, co nie zaskakuje, bo na bardzo wielu akcjach mamy tego typu wykres. To jest interwał w tej chwili tygodniowy. Podkreślę to, żeby było wiadomo. Wracamy na interwał 4-godzinny i tutaj, ponieważ mamy podwójny dołek, tak, widzimy tutaj jest dołek z 26 listopada i ten piękny młotek, piękny sygnał wzrostowy z 2 grudnia, to ponieważ mamy taki dołek, to myślę, że i tutaj na ostatnich świeczkach mamy też jakby potwierdzony szczyt, bo jest już kilka świeczek od tego szczytu, które go nie naruszają, więc mamy piękny, piękny ruch na Fibonacciego, piękny zakres Fibonacciego. O, tu widzę, że słuchajcie, nie trafiłem w ten dołek. Idealnie. O. Jest. Jest ten dołek idealnie oznaczony 156 dolarów. Obecnie szczyt jest na 176 z hakiem. I widzimy, że tutaj jest ta sytuacja. Dlaczego mówię o Apple? Ponieważ Apple ma też silną statystykę na poniedziałek i na wtorek spadkową. Z poniedziałku tutaj mamy spadkowe 71% na długiej próbie i 80% na próbie ostatnich 10 lat. We wtorek jest spadkowa na długiej próbie 71%, tam jest ponad też 20 lat próby. Natomiast spadkowa już na ostatnie 10 lat na wtorek już jest troszkę mniejsza, bo już jest 70%.
Ale sumaryczny zasięg spadków, średni zasięg spadków w te dni handlowe przypadające nam w poniedziałek, we wtorek, jest na poziomie prawie 3%. Tam jest w okolicach 2,7% sumaryczny spadek. Stąd może być to bardzo ciekawa sytuacja, w której takie 3%, czyli w tym momencie około 30 dolarów spadku, byłoby dość ciekawe i dość głębokie. Nie, przepraszam, 3 dolary. 3% to 3 dolary, 30% to by było 30 dolarów. Nie, nie byłoby 30%, 30 dolarów. Pomieszałem liczby, słuchajcie, tak czy inaczej, 1% to jest 1,7 od obecnej ceny, czyli 3% tutaj mówimy o 4-5 dolarach spadku, więc już na kontraktach idzie coś ugrać, albo nawet na zwykłych akcjach. Kilka dolarów zysku w ciągu 2 dni trzymania akcji, czyli tak naprawdę bez jakichś tutaj dużych ryzyk można spokojnie w poniedziałek, we wtorek urwać na akcjach amerykańskiego Apple. Zaczynając oczywiście w okolicach sesji amerykańskiej, czyli po 14:30 już na pre-markecie powinniśmy zacząć obserwować ruchy korekcyjne. No oczywiście takie 5 dolarów, no to tutaj wychodzi nam FIBO, to jest oznaczone 38, czyli z 168,9 dolara, 170 dolarów. To jest takie, bym uważał, minimum do zejścia do wtorku dla Apple, natomiast jest szansa, że dociągną to do tego poziomu, do połowy korekty, czyli 166,5, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy świeczkę kończącą się na tym poziomie, tutaj jest otwarcie minimalnie powyżej, retest poziomu, zejście w okolice, tutaj przewalczenie, próba podbicia, tutaj też zobaczcie, pierwszy atak, kolejna świeczka także dotyka tego poziomu, więc ten poziom wydaje się być dość istotny, więc tutaj myślę, że we wtorek mamy szansę zejść do tych 166, 167 dolarów, jeżeli chodzi o tą właśnie akcję Apple. Na podstawie właśnie silnej statystyki na te dni handlowe, jakie nam przypadają w poniedziałek i we wtorek, czyli 13 i 14 grudnia. Tym bardziej, że będzie to transakcja zakończona przed decyzją Fedu. Więc też tutaj jest to bezpieczne rozegranie, relatywnie bezpieczne w kontekście, że nie będzie tej silnej publikacji makroekonomicznej, jaką jest decyzja Fedu odnośnie stóp procentowych czy skupu aktywów w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dziękuję za uwagę. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy program Co jest grane. Zapraszam do komentowania, jakichś ewentualnie sugestii. Jak najbardziej jestem otwarty. A ja dziękuję, życzę spokojnego weekendu i udanych transakcji w przyszłym tygodniu.